Dzisiaj pogadamy o tym, jakie materialne rzeczy sprawiają, że moje życie jest lepsze i dzisiaj skupimy się na kategorii dom i gadżety. Ostatnio trochę byłam zmęczona i przytłoczona y, mówieniem o takich ciężkich rzeczach jak samodyscyplina, jak motywacja, jak się podnieść z dołka, więc pomyślałam, że potrzebuję jakiegoś lżejszego tematu do nagrań i wymyśliłam sobie coś, co już długo chciałam przygotować, czyli taki film o umilaczach życia, polecajkach. Natomiast chciałam od razu zaznaczyć, że to są rzeczy, które mi życie umilają i sprawiają, że jest lepsze, ale w żadnym razie to nie znaczy, że Ty masz je kupować. I dlatego o tym mówię, bo sama przez, no chyba tak od czasu pandemii, myślę, że popadłam w trochę taki problem z zakupami. Może kiedyś więcej o, o tym poopowiadam, jeżeli to Was ciekawi. Ale wiem, że dla wielu osób oglądanie treści w internecie z polecaniem rzeczy może mieć takie coś, taki wpływ na człowieka, że on też chce to kupić. W ogóle nie o to mi chodzi, więc jeżeli takie treści Was triggerują, <laughs> to może lepiej nie oglądajcie tego filmu. Zobaczcie coś innego na moim kanale. Natomiast pomyślałam sobie, że niektóre rzeczy, no właśnie fajnie się tak wymieniać między ludźmi, co mi się sprawdziło, co lubię, co było warte tych pieniędzy. I zainspirował mnie ta, do tego również post Ania Maluje. Nie wiem, czy znacie taką twórczynię internetową. Ona zapytała właśnie swoje obserwatorki o takie rzeczy materialne, które wpłynęły na, na ich życie. I to mnie skłoniło trochę do przemyśleń. Tam też udzielałam się w komentarzu na Facebooku na temat tych rzeczy, które mi umilają życie i wiem, że dużo osób no właśnie potrzebowało takich informacji od użytkownika danego przedmiotu. Więc pomyślałam sobie, że trochę rozszerzę tę kategorię i nagram o tym film tutaj do siebie na kanał. Dzisiaj zatrzymamy się na tematach domowych i takich powiedzmy gadżeciarskich, no bo to jest teraz temat, którym najwięcej przez ostatnie miesiące żyłam, robiłam remont w mieszkaniu, więc dużo takich rzeczy mi się... Jakby miałam styczność z wieloma rzeczami i jestem w stanie określić, które z nich były przydatne i które sprawiają, że moje życie jest lepsze, a które może niekoniecznie, ale o tych nie będę dzisiaj mówić. Jeżeli taka forma Wam przypadnie do gustu, albo nawet po prostu ja będę potrzebowała wytchnienia w kolejnych miesiącach, co jakiś czas na taki luźniejszy film, to rozszerzę to o inne kategorie, a myślę sobie, że to też mm, może Wam pokazać, jaką jestem bardziej osobą i może dzięki temu lepiej się poznamy, a Wy w komentarzach możecie wypisać swoje takie ulubione rzeczy, które Wam umilają ży- życie, no ale właśnie których nie trzeba mieć, nie trzeba biec do sklepu i ich koniecznie kupić zaraz po tym filmie. Natomiast zdecydowałam, że zostawię Wam linki afiliacyjne do tych rzeczy, które Wam polecam, o których mówię. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to możecie zobaczyć sobie, jakie rzeczy właśnie sprawiają, że moje życie jest lepsze i No, możecie zrobić sobie własny research na ich temat i sprawdzić, czy to jest coś dla Was, tylko tak jak mówię, nie czujcie żadnej presji kupowania, tylko dlatego, że ktoś w internecie powiedział, że jemu to się sprawdza i zostańcie sobie z tą myślą, oglądając dalszą część filmu. I pierwszą rzeczą, o której chcę powiedzieć, to są takie tematy związane z jakością snu, bo to jest w ogóle taki, taka rzecz, która się u mnie bardzo zmieniła i w którą trochę zainwestowałam i dzięki temu mój sen no bardzo się przekształcił. Ja do tej pory byłam taką osobą, która ma bardzo lekki sen. E, śmiałam się kiedyś, że potrafi mnie obudzić dźwięk spadającego liścia. I naprawdę wszystko mnie wybudzało, spałam bardzo czujnie. E, do tej pory też słabo śpię na wyjazdach, e, jak śpię w nowym otoczeniu, w nowym miejscu, jestem taka właśnie czujna jak ważka. Nie przepadałam za tym i teraz jak się przeprowadzałam do nowego mieszkania, no to właśnie wzięłam ten temat trochę na tapet i stwierdziłam, że muszę coś tu zmienić. I powiem Wam, co sprawia, że moja jakość snu jest dużo lepsza i dużo mniej się wybudzam, bo to chyba było dla mnie najtrudniejsze. I jedną z tych rzeczy, no to będzie sprawa oczywista, jest dobry materac. Ja myślałam, że nie lubię twardych materacy. Ten, na którym spałam wcześniej, był przez długi czas był dosyć miękki i in, inne łóżka, na których spałam, na przykład miały jakieś nierówności, na przykład w ogóle nie miały materaca, tylko rozkładana kanapa, więc wiecie, jakby zmiany poziomów między częściami kanapy. Tym razem stwierdziłam, że podejdę do tematu trochę bardziej tak rzeczowo i trochę bardziej się zaangażuję i byłam w sklepie, w którym testowałam różne materace i stwierdziłam, że tym razem zainwestuję w coś twardszego. I ostatecznie kupiłam materac o twardości chyba H cztery i dla mnie jest rewelacyjny, jest bardzo wygodny. Trochę musiałam się przyzwyczaić, ale nie umiem opisać słowami, jak jest wygodny. Kupiłam go w sklepie yy, Fabryka Dobrych Materacy, chciałam powiedzieć fundacja, Fabryka Dobrych Materacy. Tam też kupiłam łóżko. No ale ten konkretny materac podlinkuję Wam też w opisie, natomiast pamiętajcie, że materac macie dobierać do siebie i swoich preferencji. No mi się udało, bardzo jestem zadowolona z tego materaca. Druga rzecz, która chyba nawet nie wiem, czy nie bardziej wpłynęła na to, że się nie wybudzam w nocy, to jest kołdra obciążeniowa. I to jest coś, o czym ja już długo czytałam, długo się zastanawiałam, ale nie kupowałam tego. No i teraz jak przyszło mi i tak musiałam kupić kołdrę, to bardziej zgłębiłam ten temat i zdecydowałam się na zakup kołdry w IKEA. Nie wiem, czy to jest jakieś istotne, gdzie kupujecie te kołdry, bo one mają wypełnienia bardzo podobne. Natomiast ja kupiłam tam, bo akurat była chyba promocja minus piętnaście procent na akcesoria, do tego miałam jakieś tam kupony i kupiłam ją dużo taniej niż niż mogłam. Ale widziałam, że bardzo dużo kołder obciążeniowych też jest na Allegro i tam jest większy wybór, jeżeli chodzi o wagę tej kołdry. Ja mam kołdrę sześciokilogramową. Kołdra powinna być od dziesięciu do piętnastu procent waszej wagi, więc dla mnie może to jest trochę za mało, bo ja ważę ponad sześćdziesiąt kilo, ale tylko odrobinę. Natomiast dla mnie chyba jest to wystarczające, no bo ja czuję ewidentnie, że się po prostu w nocy nie wybudzam, od kiedy mam tę kołdrę i jestem z niej bardzo zadowolona. Ale no dla osób, które więcej ważą, no to potrzebują na pewno tej kołdry w, o innej wadze i na Allegro jest też sporo tych kołder i myślę, że można znaleźć coś dla siebie. No dla mnie to był game changer i ja uważam, że bardzo to wpłynęło na jakość mojego snu i osobiście na pewno cieszę się, że ją kupiłam i gdy będę, nie wiem, potrzebowała kolejnej kołdry, to pewnie znowu taką kupię. Myślę, że to tym bardziej jest dla osób, które w ogóle mają takie poczucie, że jak kładą się spać, to muszą się przykryć. Ja na przykład tak mam, że nawet jak jest gorąco, to mam potrzebę okrycia się. I to jest właśnie taka trudność, nie? Że jest mi ciepło, ale jednocześnie muszę się przykryć. No i właśnie, nie wiem, może to jest jakiś taki sygnał, który sprawdzi Was, czy to może być coś dla Was, czy nie, ale no zgłębcie temat sami. Dla mnie na pewno to był bardzo dobry wydatek i jestem bardzo zadowolona. Jeszcze powiem tylko o dwóch takich drobnych rzeczach, które stosuję na wyjazdach, chociaż teraz już trochę mniej, ale jak jadę na przykład w miejsce, gdzie nie wiem, czy hotel nie będzie na przykład w miejscu głośnym czy jasnym, nie wiem, jak będą zasłonięte okna w danym miejscu, to zawsze zabieram ze sobą opaskę na oczy i polecam Wam kupować takie, które są z ciemnego materiału, bo to rzeczywiście pomaga i żeby nie była zbyt ciasna. A druga rzecz to są zatyczki do uszu i ich jest wiele rodzajów i ja zawsze kupowałam te takie najtańsze piankowe i one były tam w, powiedzmy w porządku. Natomiast ostatnio y, znalazłam takie jakby bardziej gumowe w kształcie takiej choinki, że mają takie trzy y, pierścienie. Postaram się gdzieś znaleźć podobne i one, muszę przyznać, że bardzo dobrze mi się sprawdzają, dużo lepiej. Więc myślę, że jeżeli jesteście wrażliwi na dźwięki i do tej pory stosowaliście jakieś zatyczki, to może warto jest poszukać po prostu innych takich, które będą dla Was dobre. Dla mnie te dwie rzeczy na wyjazdach to jest konieczność. Po prostu jak, jak zapomnę, to jestem bardzo zła, <laughs> że, że nie mam tych rzeczy. I uważam, że no, dla osób, które właśnie się często wybudzają, no to jest to rzecz, która kosztuje akurat grosze, a warto ją wypróbować. Teraz powiem o może takim ogólnym temacie gadżeciarskim, ale powiem Wam, co sprawiło, że moje życie stało się lepsze i mniej yy, denerwowały mnie pewne rzeczy. To jest komputer i telefon, które się nie zacinają. Ja akurat używam yy, iPhone'a i Maca.
Przeniosłam się na ten sprzęt i jestem z tego bardzo zadowolona. Właśnie nic mi się nie zawiesza. Mam, mój telefon ma już chyba, nie wiem, z pięć lat i cały czas używam tego samego i w ogóle jakby nic się z nim nie dzieje. Komputer mam teraz drugi rok, więc no może nie jest to jakoś bardzo długo, ale no ja osobiście jestem bardzo zadowolona. Natomiast wydaje mi się, że może niekoniecznie marka ma znaczenie, a to no jakiej jakości jest sprzęt, bo ja do tej pory jak miałam telefony, to to były tanie telefony, czyli te Androidy, no takiego, takiej niskiej półki cenowej i zazwyczaj było tak, że po dwóch latach ten telefon po prostu doprowadzał mnie do szału, bo zawieszał się w każdym możliwym momencie i to samo z komputerami. Ja w ogóle się nie znam na komputerach i te komputery, które używałam wcześniej z półki cenowej między dwa a trzy tysiące maksymalnie. Wcześniej jeszcze miałam komputery za tysiąc pięćset złotych, chyba dwa. Tak mi się wydaje. Tak, ten ostatni miałam trochę droższy i trochę dłużej mi posłużył. Natomiast one właśnie w pewnym momencie zaczynają się zawieszać i trzeba coś tam z nimi robić i ja nigdy nie wiedziałam co i to mnie zawsze doprowadzało do szału i marnowało bardzo dużo mojego czasu. I od kiedy mam i telefon, i laptop, które jeszcze ze sobą w ogóle rozmawiają, łatwo mi przesyłać pliki, kiedy coś nagrywam, kiedy coś robię, no to moje życie na pewno stało się lepsze, bo po prostu mniej czasu poświęcam na walkę z technologią, której generalnie nie lubię, nie chce mi się dowiadywać, co powinnam robić, żeby coś lepiej działało, chcę po prostu używać. I muszę przy-, y, przyznać, że w tym aspekcie te sprzęty bardzo mi się sprawdzają i uważam, że no właśnie, warto się zastanowić, jeżeli będziecie kiedyś potrzebowali kupować nowy sprzęt, żeby znaleźć coś takiego, co może będzie Wam przez długi czas służyło w ten sposób, że nie będzie Was irytować. I jak jesteśmy przy gadżetach, to powiem Wam chyba o moim ulubionym y, gadżecie i ulubionej w ogóle rzeczy, która diametralnie zmieniła moje życie, naprawdę mogłabym tak powiedzieć. To są słuchawki wygłuszające z redukcją szumów. Ja akurat mam słuchawki Sony, takie, napiszę Wam model w y, komentarzu. Y, to są słuchawki takie, wiecie, nauszne, na, na całą głowę nakładane i ja je uwielbiam, uwielbiam je. Naprawdę je polecam, bardzo polecam, jeżeli podróżujecie, jeździcie pociągami albo jesteście ogólnie wrażliwi na hałas ulicy, czy macie remont obok w mieszkaniu, no wszelkie takie rzeczy, które Was irytują pod kątem właśnie dźwięków, dla mnie to jest po prostu zbawienie dla duszy. Naprawdę, nie mogę się nachwalić ich i e, kupiłam już takie też w prezencie, polecam je, żeby sobie właśnie testować. Nie mam porównania do innych modeli. Ja te kupiłam konkretnie, bo ktoś w internecie, kto robił ranking, polecił właśnie je i ja jestem z nich bardzo zadowolona. Są bardzo wygodne, to jest pierwsza rzecz. Ja też noszę okulary, więc nawet jeżeli nakładam te słuchawki na okulary, to jest mi w nich wygodnie przez długie godziny. One są dosyć lekkie, mają dobry rozmiar, można je regulować. Mają dobrą jakość dźwięku. Ja nie jestem może aż takim znawcą, więc nie wiem, Nie mam jakiegoś rewelacyjnego porównania, tak jak mówiłam, ale uważam, że mają bardzo dobrą jakość dźwięku, no i super wyciszenie i też to wyciszenie można włączyć bądź wyłączyć. Co jest też ważne, pamiętajcie, jeżeli używacie tego wyciszenia szumów, hałasów zewnętrznych, no to uważajcie, jeżeli to robicie gdzieś na zewnątrz, idziecie na zatłoczonej ulicy i tak dalej, trzeba mieć to na uwadze, albo tego nie używać, albo taką mieć hiperostrożność, no bo naprawdę po prostu nie słyszycie, co się dzieje wokół Was i to no, trzeba mieć na uwadze. Natomiast w kontekście podróży pociągiem, lotów samolotem, na przykład ja nie lubię latać samolotem, nie boję się, ale po prostu bardzo tego nie lubię. Zakładanie tych słuchawek tak poprawia komfort moich podróży, że to się nie mieści w głowie. Te wszystkie właśnie nadprogramowe dźwięki są wyciszone. Tak samo właśnie w sytuacji, kiedy w mieszkaniu jest jakiś hałas, a ja muszę pracować, to czasami nawet włączałam sobie te słuchawki bez muzyki, tylko po to, żeby się trochę wyciszyć i dzięki temu było mi łatwiej się skupić. Miałam taki moment, że uważam, że trochę za dużo może ich używałam, bo bardzo często się wyciszałam właśnie nimi. Teraz używam w sumie rzadziej, czasami też korzystam z takich zwykłych słuchawek, zwłaszcza właśnie jak wychodzę gdzieś i jednak te dźwięki ulicy, no dla własnego bezpieczeństwa warto, żeby gdzieś tam były w tle. Natomiast no naprawdę nie mogę ich polecić wystarczająco mocno i jeszcze ten konkretny model ma bardzo dobrą baterię i bardzo długo wytrzymuje. Znaczy bateria to chyba jest, nie wiem czy dobre określenie, ale jak je naładujecie, to możecie ich bardzo długo używać, zanim one zaczną Wam dawać znać, że są na rozładowaniu i też dają znać, że są na rozładowaniu jeszcze dużo wcześniej, więc jeszcze spokojnie można na nich tam czegoś dosłuchać czy je używać i dopiero jak Wam się przypomni właśnie je naładować. Ładują się chyba też całkiem dosyć szybko, wydaje mi się, że tam, nie wiem, dwie, trzy godziny. Ja jestem bardzo zadowolona, naprawdę. I uważam, że to jest też fajny pomysł na prezent. One nie są może jakieś super tanie. Ja kupiłam je za tysiąc złotych, a teraz widziałam, że chyba chodzą gdzieś za osiemset parę, bo są już też nowsze modele. Ja mam model czwarty chyba, napiszę Wam dokładnie w opisie, ale moim zdaniem jest wystarczający i naprawdę jestem super, super zadowolona i chyba nawet, nie wiem, pół filmu będę gadać tylko o tym, jakie super są te słuchawki. Wracając jeszcze do tematów takich domowych, to jeszcze chcę wspomnieć takie trzy rzeczy, które są fajne i warto może je mieć, albo rozważyć, albo zastanowić się. Jedną z nich to jest właśnie głośnik taki mobilny. Myślę, że dużo ludzi z takich korzysta. Ja chciałam zainwestować i kupić sobie trochę fajniejsze, ale ostatecznie tego nie zrobiłam i kupiłam taki klasyczny e, mały głośnik tej firmy J B L. To jest chyba taka dosyć popularna głośnikowa firma, on nie był zbyt drogi, e, ale nie jest to ten też taki najzwyklejszy pierwszy model. Napiszę Wam jaki w komentarzu, bo w opisie filmu, bo oczywiście nie wiem, ale dla mnie jest wystarczający, mi się sprawdza i w sumie no, nie żałuję, że kupiłam ten tani, bo wystarczający jest i bardzo dużo też z niego korzystam, żeby nie, ciągle nie chodzić w tych słuchawkach.
Kolejna rzecz, którą kupiłam <laughs> w ferworze zakupów do mieszkania, to jest Airfryer. Bardzo dużo osób korzysta z airfryera obecnie, wiem, że jest bardzo popularny. Ja kupiłam swój model dosyć tanio, jakiś taki prosty model Philipsa za sto siedemdziesiąt złotych i jestem z niego zadowolona i rzeczywiście sporo z niego korzystam, ale to jest też taka rzecz, którą korzystam, bardzo lubię, cieszę się, że mam i no myślę, że dla jednej osoby, która właśnie chce sobie, ja na przykład dużo robię rzeczy pieczonych, lubię korzystać z piekarnika, no to jest to fajna alternatywa, robi się dużo szybciej. Nie wiem, pod kątem oszczędności to już mi ciężko jest określić, natomiast oszczędności czasu na pewno, zmywania i przygotowywania tego wszystkiego. Dla mnie to jest fajna sprawa, ale powiem Wam, że to są fajne rzeczy, ale one jakoś tam diametralnie mojego życia nie zmieniły, przynajmniej na razie. W sensie ten głośnik i airfryer, ale zmieniło co innego. I możecie się śmiać, ale moje życie na lepsze zmieniła SodaStream, nad którą też już debatowałam bardzo długo i chciałam kupić i wreszcie się zdecydowałam i kupiłam. I ja akurat bardzo lubię wodę gazowaną. I kurczę, jakie to jest super, naprawdę, że za każdym razem, kiedy tylko mam ochotę, mogę sobie nagazować wodę. I naprawdę moje życie jest lepsze i bardzo się cieszę za każdym razem, kiedy sięgam właśnie po tą gazowaną wodę i sobie ją gazuję. No nie wiem, dla mnie może taka drobna rzecz, znaczy dla kogoś drobna rzecz, ale mnie bardzo, bardzo cieszy. I też kupiłam po prostu SodaStream, bo to jest chyba taki najpopularniejszy ym, sposób na gazowanie tej wody. I jakbyście wybierali, byście chcieli się zdecydować na coś takiego, to akurat już po chwili użytkowania mogę Wam powiedzieć, że war-, warto jest mieć właśnie więcej tych butelek, bo tam trzeba korzystać z konkretnych butelek do gazowania tej wody. I ja mam taki zestaw, gdzie były dwie litrowe butelki i jedna półlitrowa. I uważam, że to idealnie właśnie pod moje potrzeby, żeby te butelki były, bo ja robię tak, że ja wodę, kranówkę filtruję w dzbanku Dafi. Tu, gdzie mieszkam, jest twarda woda, nie pachnie dla mnie dobrze ta woda, jestem, mieszkam w starym bloku i ja wolę wodę po prostu sobie przefiltrować. No i później przelewam ją do tych butelek i chowam do lodówki, bo taką wodę lepiej się gazuje. No i właśnie dzięki temu mam zawsze taką gotową wodę, ale też nie na tyle dużo, żeby ona gdzieś tam leżała i stała, tylko ją tak regularnie zużywam. I dodatkowo uważam, że fajnie jest mieć tą małą butelkę, bo akurat pod swoje potrzeby ja najczęściej do tej małej butelki przelewam wodę, którą będę gazować, czyli gazuję sobie pół litra wody na raz, tam niecałe, po to, że ten gaz po prostu ulatuje, więc wolę gazować sobie mniejsze porcje, żeby mieć zawsze tą wodę nagazowaną, a te większe butelki służą mi jako po prostu taki zapas do przechowywania wody. No i tam w zestawie też jest taki nabój właśnie z dwutlenkiem węgla, którym gazuje się tą wodę i ja akurat w tym swoim zestawie mam tylko jeden, bo zastanawiałam się, czy nie lepiej mieć dwa, żeby wymieniać, bo później się ten nabój napełnia, zawozi się do sklepu, jeszcze tego nie robiłam i napełnia się gazem, ale stwierdziłam, że przecież wytrzymam jeden czy dwa dni bez wody gazowanej w domu, więc jednak wolę zainwestować w taki zestaw, w którym jest więcej butelek i uważam, że to było w moim mniemaniu dobre wyjście.
I uważam, że taki sprzęt może się przydać i być fajną rzeczą dla osób, które po pierwsze bardzo lubią gazowaną wodę. Dla mnie w ogóle to jest ogromny, ogromna różnica. Czy pi-, kiedyś piłam tylko niegazowaną, bo dużo się mówiło o tym, że gazowana jest niezdrowa, ale od kiedy właśnie odważyłam się pić więcej tej gazowanej wody, no to po prostu uwielbiam. Piję też niegazowaną, ale bardzo lubię gazowaną wodę. Jakoś tak działa dobrze na moje odczucia sensoryczne przy piciu napojów, ale właśnie nawet zwykłej wody. I dodatkowo ja mieszkam na czwartym piętrze i dodatkowo nie lubię tej wody kranówki tutaj u siebie, po prostu. Nie lubię. Ogólnie nie mam nic przeciwko kranówce, ale tutaj jakoś nie mogę się z nią dogadać. Dlatego dzbanek Dafi, który filtruje i później gazowanie wody, to jest no, ogromna różnica względem tego, co przez pierwszy miesiąc, jak tutaj mieszkałam i nosiłam butelki plastikowe. Po pierwsze, wiadomo, bardzo dużo plastiku, ale po drugie, ja mieszkam na czwartym piętrze, więc musiałam się tego nadźwigać, a teraz w ogóle nie muszę się zastanawiać nad tym, czy mam wodę, czy nie, nie muszę tego liczyć, nie muszę w ogóle brać tego pod uwagę, dlatego mam taki mniejszy w głowie bałagan na temat y, dostępu do wody. Może to dla niektórych jest śmieszne i może tego nie rozważają, ale dla mnie to było dosyć istotne, a teraz w ogóle nie jest to dla mnie problem, więc ja osobiście uważam, że SodaStream była y, naprawdę takim zakupem, który zmienił moje życie na lepsze. I jeszcze teraz takie dwie drobne rzeczy, które uważam, że też poprawiają moje życie. I pierwsze to są szklanki <laughs> i filiżanki do kawy. Akurat niedawno dostałam takie bardzo fajne szklanki w prezencie tutaj na nowe mieszkanie i jestem z nich bardzo zadowolona, są bardzo eleganckie. Pewnie sama im, ich bym nie kupiła, ale no idealny jest to prezent. Niestety jedną już zdążyłam stłuc. Ale bardziej mi chodzi o to, że to, w czym piję napoje, zmienia mi smak napojów. Nie wiem, ja tak mam. Nie wszyscy może tak mają, niektórym osobom jest to obojętne, chociaż dużo ludzi tak ma, że ma swoją ulubioną szklankę albo ulubiony kubek. I to samo się tyczy kawy. Ja na przykład no, piję kawę i lubię pić kawę z filiżanki, więc też y, korzystam z tych filiżanek, które mam i które bardzo lubię, więc jakby może nie polecam Wam konkretnie kupowania y, jakichś rzeczy do picia, ale właśnie zwrócenia uwagi, czy robicie to odruchowo byle jak, czy może jednak fajnie mieć swoją ulubioną szklankę, kubek i może jakoś to tak będzie wpływało na Waszą codzienność przyjemniej. Dla mnie tak jest i drugą kolejną rzeczą z tej kategorii są kostki do lodu. I to już jest totalna głupota, ale taka drobnostka, ale właśnie mm, ostatnio robię sobie lód w takich formach, które robią kuleczkowy lód i mi się to bardzo podoba i też bardzo to lubię, to jest totalnie drobna sprawa, nieistotna pewnie dla większości ludzi na ziemi, ale chcę tym pokazać, żeby właśnie się zastanawiać nad tym, co dla Was mogłoby sprawić, że takie proste czynności jak wypicie wody <laughs> czy napicie się kawy będzie sprawiało, że te momenty z tym napojem będą przyjemniejsze i może coś takiego jest, co kosztuje grosze, a jakoś tak właśnie podniesie Wasze doświadczenia picia. I ostatnia rzecz, o której chcę powiedzieć, która pewnie jesienią bardziej wejdzie do gry, to są świeczki zapachowe. Lubię, jak w mieszkaniu ładnie pachnie.
Świeczki zapachowe są dobrym rozwiązaniem do tego. Mam swoją ulubioną firmę ze świeczkami i te świeczki są drogie, które kupuję, więc mam, miałam chyba dwie czy trzy w całym swoim życiu, tylko i wyłącznie takie świeczki, bo trochę mi żal pieniędzy, ale myślę, że teraz na jesień kupię sobie kolejną w jakimś innym zapachu, no bo jednak taka świeczka podnosi mi jakość życia. Lubię to po prostu, kiedy tak przyjemnie pachnie w mieszkaniu i ostatecznie te świeczki są bardzo duże, na bardzo długo starczają i chociaż jest to duży wydatek, to jakoś tak na liczbę użyć, kiedy ich używam, wydaje mi się, że to w sumie nie jest może aż taka luksusowa sprawa, a poza tym właśnie czasami sobie na ten luksus można pozwolić, każdy we własnych kategoriach, w tym, co sprawia mu najwięcej radości i przyjemności. Dla mnie to są świeczki. Podlinkuję Wam w opisie, jakie najbardziej lubię. I właśnie sobie uświadomiłam, że nie powiedziałam Wam, z jakiej firmy lubię te świeczki. Ja lubię tą klasyczną firmę Bath and Body Works. Tam te świeczki kosztują około stówy chyba, ale często są też promocje, że jak się kupuje tam dwie, to jest trochę taniej, albo influencerzy też często mają jakieś kody rabatowe. I dla mnie osobiście te świeczki naprawdę są spoko. Natomiast y, też kolejna rzecz, uważam, że one są fajne do większych pomieszczeń, bo jak pamiętam, paliłam tę świeczkę w mniejszym pomieszczeniu, to dla mnie był zbyt intensywny zapach nawet, więc na pewno ma to wpływ. Jeżeli chodzi o wpływ na zdrowie, to wiele osób mówi, że takie sojowe świece są lepsze. Ja nigdy tego nie sprawdziłam, może to jest temat, który powinnam zbadać i przeanalizować. Natomiast uważam, że jeżeli odpalam sobie tę świeczkę, nie wiem, raz w tygodniu na jakiś tam krótki okres czasu, to raczej z tego powodu nie umrę. I aż tego tak bardzo nie biorę pod uwagę, no ale weźcie Wy pod uwagę, jeżeli macie jakieś, nie wiem, choroby układu oddechowego albo bardzo na takie rzeczy zwracacie uwagę, no to, to oczywiście sami sobie sprawdźcie i doczytajcie, czy to jest dla Was ok, czy nie. Ja może też z ciekawości kiedyś do tego zajrzę tematu i sprawdzę, co mówią badania naukowe, ale na ten moment, jeżeli nie przeginam, nie palę jej non-stop, no to ja sobie na coś takiego pozwalam, bo jest mi dużo przyjemniej i mam wrażenie, że takie przyjemne zapachy wchodzą w ściany i ogólnie mieszkanie też później, nawet bez palenia świeczki, po prostu przyjemniej pachnie. Wydaje mi się, że już mówię bardzo długo i chyba powiedziałam o takich większych rzeczach, które naprawdę mnie cieszą, kiedy ich używam. Może o tym właśnie, jak podchodzę do zakupów, wydawania pieniędzy i na co wydaję, na co nie wydaję, nagram trochę więcej w innym filmie, bo tutaj takie konkretne rzeczy Wam po prostu polecam. Już może tego czasu nie będę teraz poświęcać na taki ogólny, ogólną swoją myśl, jeżeli o to chodzi. Dajcie znać, jakie Wy macie takie może rzeczy domowe, gadżeciarskie, które uważacie, że właśnie odmieniły Wasze życie i to nie oznacza, że wszyscy musimy biec i je kupować. Powtórzę to po raz kolejny jeszcze na zakończenie, żeby Wam przypomnieć. Ale że właśnie są to takie rzeczy, które dla jakiejś konkretnej osoby z konkretnymi potrzebami, bo to też warto uwzględnić, miały właśnie takie moce do tego, że tej osobie było lepiej i przyjemniej i być może właśnie były warte wydanych pieniędzy.
Ja chyba już powinnam zatrzymać swój, swój słowotok i skończyć ten film, dziękując Wam za uwagę, jeżeli dotrwaliście do końca i zachęcając Was do obejrzenia innych moich filmów. Tutaj pewnie pokaże się taki film, który algorytm uznał, że jest dla Was najbardziej ciekawy, więc proszę, kliknijcie tutaj. A my słyszymy się za tydzień i wracamy do już bardziej takich standardowych tematów mojego kanału, chociaż ten film również obejmuje tematykę lepszego życia, więc w sumie pasuje, wydaje mi się, do mojego kanału. Dziękuję Wam jeszcze raz. Widzimy się w przyszłym tygodniu.